Cześć, siemanko, z tej strony i dzisiaj będziemy polować na tą kosę. Wiem, to jest no gra na dzieci, ale troszkę mi się podoba, więc dobra. Za chwilę, to mi było dobrze, więc dobra, ona jest za darmo, ale chcę bardzo tą kosę. To wszystkie te skiny mam oprócz tej kosy, więc dobra, lecimy. Dobra, trafiło mi się gówno, które mam oczywiście, przepraszam za przeklinanie. Dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, czekamy, czekamy, czy mi się trafi.
Okay.
Jest! Mamy to! Mamy to! Ludzie, mamy to! Mamy to. Czy ja to... Ja miałam chyba tą kosę, nie wiem. I teraz muszę... Co? O kurde, dobra, runda się znowu zaczęła, dobra. <laughs> Dobra, mamy, dobra, nie miałam nigdy tego, dobra. Pójdziemy wypróbować, za chwilę sobie to założymy. Teraz lecimy kolejną skrzynką, czyli chodzi mi o taką. To wszystkiego nie mam, oprócz chyba o tego, kurwa. Mój brat się mocno wkurza, dobra. Te, te, tego nie mam i tego. Więc dobra, lecimy. I tego też nie mam. Dobra, lecimy, ruchu. Dobra, czekamy, czekamy, czy się mi wylosuje. Gówno, dobra, to mam. Ale dobra, y, chodźmy wypróbować ten właśnie, ten, widzimy się w rundzie. Ym, dobra, już rozpoczynamy rundę. Ym, dobra, już jesteśmy. Wow, ale fajnie w sumie, ej, fajna ta kosa.
Ej, ale, ale wiesz, że ja chyba miałem tą kosę kiedyś?
No, miałeś chyba.
Taką, taką moro?
No, chyba miałeś tam. Ale też zrobimy opening też, no bo nie będzie taki krótki odcinek dziś. Po prostu nie było odcinka wreszcie, ale były live'y. Ale bardzo dziękuję za szesnaście y, tego subskrypcji. Więc serduszka na was. No i wpadajcie w link w opisie oczywiście. Zabili mnie, fajnie. Brawo, dobra. E, dobra, już się odłączę, bo w sumie mm, ten. Dobra. Lecimy po tą. Kurde. Chciałam tą dynię otworzyć, ale dobra, dobra, tą dynię. Bo nieważne, że mój brat płacze, że on tam się czasami wkurzy, to nie przejmujmy się tym.
Było, ale
Dobra. Kurde, no dobra, mamy to. A, to mam w ogóle. Więc dobra. Dalej.
A mało. O kurde. Ale widzieliście tam kosę jakąś? Ej, w ogóle jaka ta kosa miała formę? Dobra. Otwieramy. W ogóle czy to jest kosa? Oj, sorry. Czy co? Nie wiem, dobra. Dalej, dalej.
Nie no, pieprzyć życie.
Szybko, bo chcę... Szybko. Mało minut mi zostało, szybko. Ale chociaż jakby to mi się trafiło, to by się cieszyłam. Ale chociaż to mi się trafiło, bo w sumie tego nie miałam, więc ale teraz będę miała. Ale dobra, dołączę jeszcze do mnie. Albo nie. Ale, dobra, zdążyłam. Dobra. Mm, jeszcze raz zagrajmy. Yy, pokażę wam takie ładne te.
Nienawidzę życia.
No, ładna jest, naprawdę. Dobra, nie wiem, kogoś chociaż jednego zrobimy. Dobra. A, dobra, fajnie, zrobiłam go. O kurde. Dobra. Lecimy otwierać, bo nie chcę w ogóle tak mieć długo po prostu to. Więc dobra, lecimy, bo po prostu już długo gram w tą grę, nie wiem, chyba jest trzy lata, by nie było. Albo nie wiem, bo w dwa tysiące piętnastym dostałam swój pierwszy laptop, więc mogłam sobie pograć w C S G O. Ale naprawdę. I dobra, teraz po-, postanowiłam to to otworzyć. To mam wszystko, więc dobra, lecimy. Tylko potrzebuję tej kosy. Tam jakaś będzie złota, zobaczymy, co to będzie za złotego. Czy się trafi? Nie. Nie trafiło się. Trudno. A może też na live tak myślę, że otwieramy takie szybkie. Dobra, widzimy się, jak trafię jaką, jakąś fajną niespodziankę. Dobra, nic mi się nie udało, chociaż się cieszę z mojej nowej kosy. Dziękuję za oglądanie, zostaw lajka i suba. Życzę. Do widzenia. Pa, pa!